Siemka, tutaj Xavrax, a dzisiaj witamy w trzecim odcinku z Pogromców Mitów. Jest ze mną Kamil.
Witam.
No to tak, dzisiaj za mit bierzemy... Czy Blitz może przyciągnąć Nunu w trakcie odpalania jego ulta? Jeżeli Blitz go przyciągnie, to ult odpali się przy nim. Okej, no to przyciągnięcie Nunu w ulcie, próba numer jeden.
Nie.
Nie. Raczej to nie działa. Ale dobra, jeszcze dwie próby jak zwykle.
Tak.
Próba przyciągnięcia Nunu w ulcie numer dwa. Eee, raczej się zakończy fiaskiem, ale jeszcze trzecia próba dla pewności. <laughs> Jeszcze cię ulti potraktowało. Dobra, to próba <laughs> przyciągnięcia Nunu w ulcie numer trzy.
Nie. Nie działa.
No, czołgiem. Okej.
Super.
Okej, tak więc nie ma nic innego do powiedzenia jak mit obalony. Tak więc jako iż chciał nasz... No właśnie, operator kamery z nami uczestniczyć w tym, no to jesteśmy tak uczynni, że zaprosiliśmy go do ujęcia. Tak więc dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam.
Ale miniona mogę. Jezus. Naprawdę.
<laughs>
Ej, co tam leży? Śnieżka czy co to jest?
Nie wiem.
A, to ja ci jeszcze raz walnę śnieżką, żebyś miał mniej H P.
Nie, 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 nie pozwalam.
<laughs>
Au. W sumie tak średnio wierzę w ten mit, ale...
A, okej, no dlatego to sprawdzamy, nie?
Rzuć mnie, rzuć mnie, rzuć mnie.
Nie.
Weź mnie rzuć. Rzuć mnie.
Nie bądź tarczę. Albo czekaj, zrobię darmowy ten.
No właśnie o to chodzi, żebym nie miał tej tarczy, jak będziesz to puszczał to ulti, nie?
Naprawdę?
Dobra.
No. Aaaa.
Zostaw mnie, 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 haha, no.
Zwykły ui. Multam czy coś.
O, Makarena, o, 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 Makarena. Ej, Makarena.
Dobra. A nie.